Cześć, jestem Dawid. Chcę zadać Ci pytanie. Czy zdarzyło Ci się czuć kiedykolwiek taką pustkę i brak sensu życia pomimo wielu różnych zajęć i aktywności? Ja tego doświadczyłem. Zwiedziłem prawie całą Europę. Prowadziłem aktywne życie zawodowe, brałem udział w wielu wolontariatach i projektach. Interesowałem się rozwojem osobistym, ale ciągle czegoś mi brakowało. Na szczęście mój przyjaciel pomógł mi zobaczyć, czego naprawdę potrzebuję. Krzysiek po prostu podzielił się ze mną swoim doświadczeniem z Bogiem. Zaczął opowiadać mi o Jezusie. Pokazał mi w Biblii, jaki Bóg jest naprawdę. Zrozumiałem, co to tak naprawdę znaczy, że Jezus umarł za moje grzechy, że zmartwychwstał i jest Panem. Zapragnąłem prawdziwej relacji z Bogiem i zobaczyłem, że Biblia jest niesamowicie praktyczna. Wiedziałem również, że potrzebuję spokoju i poczucia bezpieczeństwa, które widziałem u mojego przyjaciela. I podjąłem najlepszą decyzję w moim życiu. Uznałem, że chcę iść za Jezusem. Niedługo po tym przyjąłem chrzest. I to był świadomy chrzest jako osoba dorosła, bo właśnie tak przedstawia to Biblia. I kiedy to zrobiłem, moje życie zaczęło się zmieniać. Nagle Bóg wypełnił tą pustkę, którą miałem w sercu. Czytając Biblię, zrozumiałem, że stałem się dzieckiem Bożym i że to dzięki temu, że Jezus umarł za moje grzechy, już nie muszę się martwić tym, gdzie trafię po śmierci. Cudowne jest to, że Bóg każdego dnia działa w moim życiu i mogę śmiało powiedzieć, że jest moim przyjacielem. Doświadczałem na przykład tego, jak Bóg dawał mi wszystko to, co potrzebuję do życia w idealnym momencie. Bóg wyciągnął mnie z depresji, z niechęci do życia, a także z wypalenia zawodowego, a nawet fizycznie uzdrowił mnie w chwili, kiedy dosłownie umierałem i byłem sam bez możliwości uzyskania pomocy. Życie w bliskiej relacji z Bogiem to jest najlepsze, co się może wydarzyć w życiu każdego człowieka. Chciałem Cię zachęcić do tego, żebyś sięgnął po Biblię, żebyś zaczął czytać i poznał Boga, poznał, jaki On jest, bo to jest najlepsze, co możesz zrobić. Przeczytaj na przykład Ewangelię Jana, Dzieje Apostolskie i zobaczysz mnóstwo rzeczy, które pozwolą Ci odkryć prawdę i Ty również będziesz mógł doświadczyć tego, co ja.